Hej, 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 cześć kochani moi, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem Natalia. No i co? Dzisiaj przychodzę do Was z paczuszką, którą przysłała mi Gosia. Gosiek siedemdziesiąt siedem, na pewno ją kojarzycie z komentarzy, zarówno kanały, jak i widzowie, bo Gosia się stale udziela, nie tylko u mnie. I na wstępie chciałabym bardzo, bardzo wszystkich prosić o ogromne serducha. Nie umiem tych serc pokazywać, ale coś takiego. <laughs> Czerwone serducha dla Gosi. Słuchajcie, no ja jestem przeszczęśliwa. I to nie chodzi tylko o to, że dostaję paczki od Was, od widzów, ale też o te Wasze wszystkie komentarze, o to, jak mnie wspieracie, jak się odnosicie w komentarzach do tego, co ja mówię. O Jezu, przepraszam. Bo po prostu to świadczy tylko o tym, że Wy mnie słuchacie i, i to jest dla mnie najlepszy prezent na świecie. Także bardzo Wam wszystkim serdecznie dziękuję. A Gosi dziękuję za to. Yy, zaraz wyjmiemy, zobaczymy, co tam jest w środku. Na pewno jest krzyżówka niebieska. <laughs> Także, yy, no co, zabieramy się za otwieranie. Gosiu, bardzo, bardzo serdecznie Ci, kochana, dziękuję. Jest mi bardzo miło, naprawdę. Yy, I co? No i co? Wyciągamy, no wyciągamy, to tak się, tak się tylko... O, wszystko naraz. O, jaki słodziak. <laughs> O. Nic nie widziałam, nic nie słyszałam. Zobaczcie, jaki piękny aniołek do powieszenia. Niby nie, ale można go na choince posadzić. Ja już intensywnie myślę o świętach Bożego Narodzenia, więc jak najbardziej, zobaczcie, będzie mi pasował. Przecudny. <laughs> Sorki. No, także mamy takiego cuda, cudaczka. Busko, Busko-Zdrój. Zobaczcie. Piękny magnesik. Tak, magnesik. O, nawet jest Baśka, wiewióra. Super, bardzo serdecznie dziękuję. Na lodówkę pójdzie. Co mamy tu da? O, jeszcze jeden magnes. Z Gór Świętokrzyskich, zobaczcie. Łysica, krzyż na szczycie. Yy, Święta Katarzyna, klasztor Bernard... O Jezu. Bernardynek. <laughs> No, także tu ruiny zamku, ruiny zamku. Ale fajne, zobaczcie. Też magnes. Bardzo dziękuję. Magnesów nigdy za wiele, bo ja mam dużo, dużo miejsca. O, kolejny magnes. <laughs> Z Energylandii. O nie, chciałabym tam jechać bardzo. Ja bym się naprawdę bym się nie bała. Mam okropny lęk wysokości, ale na taką kolejkę to ja bym wsiadła. Gdzieś pewnie w tym momencie bym się zżygała, ale jechałabym dalej. <laughs> O, zawsze chciałam tam jechać. Może kiedyś mi się uda. Ło, jeszcze coś. O, mam tutaj takie do powieszenia I love you. Zobaczcie, drewniane. Fajna ozdóbka, bardzo ładna. Ja lubię takie, takie rzeczy. Uwielbiam, naprawdę uwielbiam. Tak?
Tak.
No. <laughs> Cudo, bardzo dziękuję. Na pewno gdzieś powieszę. Jak pamiętacie, kiedyś dostałam, wygrałam w konkursie mm, na Tipply u Alicja w Krainie Zakupów yy, tą plakietkę. Ona do tej pory wisi, <laughs> słuchajcie. Także ja uwielbiam takie rzeczy. Tutaj mamy, tutaj mamy czekoladki. Jakieś z wiśnią, no z wiśnią. Także stary będzie pałaszować. Na pewno, o, podziękuj.
Dziękuję.
O, dziękuję. Z jakimś alkoholem. Ostatnio coś właśnie wspominał, żeby się napił. Już ze mną nie wytrzymuje. O, tutaj mamy Jamajka. Ja to jadłam. To są bardzo dobre cukiereczki. Jak to fajnie wszystko pakowane, kurczę. Zobacz.
Bardzo ładnie.
Cukiereczki, bardzo ładnie, no. <laughs>
Fajnie.
Grzebią dalej, lubię grzebać. Dla pewności zerknę, ale już tutaj nic nie ma. Odkładam kopertkę i wszystko, co najlepsze kiedyś było, tylko myślą. O Jezu, co najlepsze. Wszystko, co istnieje, <laughs> kiedyś było tylko myślą. Nie umiem czytać, co już wiecie, bo wam często to powtarzam. Mówić czasami też nie potrafię, więc wybaczcie mi. Jest laseczka z arbuzikiem. Czytamy. O, zdrapki porzucam. Natalio, dziękuję za wszystko. Leć po marzenia, dużo sukcesów w pracy i kochającego chłopa. <laughs> Pozdrawiam, Widzka Gosia, P S, zdrapeczki z powiatu Busko-Zdrój. I tu jest jakaś do-, jakiś dodatek do tej kartki. Życie jest piękne i ty o tym wiesz, masz śmiałe marzenia i wiesz, czego chcesz, więc pozostaje żyć ci szczodrze. Niech ci się wiedzie szczęśliwie i dobrze. Ale to jest śliczny wierszyk. Gosiu, ja ci bardzo serdecznie, z całego serduszka naprawdę dziękuję. I powiem wam... O, czemu to takie brudne? Dobra, nie, nie to chciałam wam <laughs> powiedzieć. I powiem wam, że kiedyś zakładając kanał, ja w życiu nie myślałam o tym, że uda mi się przekroczyć tysiąc subskrypcji, tak? Bo to jest ogromna liczba. Czy że spotkam tylu wspaniałych ludzi, że będę utrzymywała kontakt ze wszystkimi, mm, którzy oczywiście chcą go ze mną utrzymywać i to jest mega, mega fajne. Ogromne serduszka dla Gosi, dla was wszystkich za to, że ze mną jesteście. Bardzo wam serdecznie dziękuję. I co my tutaj mamy? <laughs> Mamy tutaj dolary, diamenty. Ona jest tak piękna, no tak błyszczy. Z numerem piątym, słuchajcie. Mega pensja, o, biała, z numerem czwartym. Otwieram. I mamy zdrapeczki. O, trzy zdrapki, zobaczcie. Trzy krzyżówki z numerem trzynaście, osiemnaście i szesnaście. Ale fajnie, ale się cieszę. Także zrobimy tak, że sobie zdrapiemy dzisiaj te dwie zdrapki i krzyżóweczkę, a to zostawię na kolejny odcinek, żeby zdrapać z wami tak całościowo, a też nie chcę was za długo Za długo trzymasz, to co? Wezmę sobie, nie wiem co sobie wziąć. Wezmę sobie trzynastkę, a osiemnastkę i szesnastkę zostawię. Mam nadzieję, że Gosia się nie pogniewa. I co? I biorę się za drapanko. <laughs> Ale się cieszę, naprawdę się cieszę. Tych niebieskich u mnie nie ma. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu ich nie przywożą. Po prostu chyba ktoś mnie bardzo nie lubi. Pan z Lotto, ten co go kiedyś, yy, kiedyś go tam, wiecie, pogoniłam, to pewnie jest jego sprawka. Yy, I zobaczymy, co z tą krzyżóweczką. Szukamy literki L. <laughs> Nie powiedziałam, ale pomyślałam L jak Lodzia, bo oglądałam <laughs> Rancho. Bo nie wiem, niektórzy wiedzą, niektórzy nie, teraz byłam u rodziców. I Rancho sobie leciało, Boże. Uwielbiam. I co jeszcze? A, Świat według kiepskich. Yy, Czterej pancerni pies. Ten pierwszy odcinek, jak Szarik był szczeniakiem. No fajnie, fajnie. Fajnie spędziłam czas, powiem wam, że mm, jak byłam w piątek, bo odcinki te, co wrzucałam, no to yy, na zaś miałam nagrane. Jak byłam w piątek i zostałam sama, bo rodzice byli w pracy, wiecie, brat to samo, yy, to tak nie miałam co robić. Tak mi jakoś było przykro. Więc w sumie poszłam dalej spać i przespałam pół dnia. Bo wiecie, no poszłabym do babci, ale babci już nie mam. <laughs> I tak naprawdę jakoś tak sobie myślałam, że o matkę, jak ten czas szybko leci, zobaczcie. Zaraz będzie miesiąc, no nie? Bardzo szybko czas leci, niestety. Albo stety, no. Literki i teraz szukamy. Ja w ogóle mm, jestem taka pełna podziwu tego, y, że, że wy mnie tak słuchacie. Ja tutaj wam gadam, wiecie, no ja wam gadam, co tam u mnie w pracy i tak dalej. No, jeden filmik oczywiście ukryłam, dostałam bardzo przykrego maila i no i ja może też za dużo biorę do siebie, mm, aczkolwiek uważam, że to troszeczkę niestosowne pisać do ludzi mail, jeżeli się komuś nie podoba to, o czym mówię, yy, nie chce tego ten ktoś słuchać, może sobie, nie wiem, wyciszyć, przewinąć do samego końca filmik, prawda? Yy, czy po prostu, no nie subskrybować mnie i, i się nie denerwować, tak, nie denerwować się, no bo, bo takie przykre, przykre teksty w moim kierunku mnie bolą, a, a po co mamy sobie robić tak jakby pod górkę, tak? Ja to robię dla, dla was, dla widzów, a staram się jak mogę, no chciałabym naprawdę wam dużo opowiadać, żebyście mieli co słuchać, bo ja sama wiem po sobie, że jak usiądę przy jakimś filmiku i tam ktoś trajkocze i trajkocze, to to nawet nie wiadomo, kiedy ten filmik zlatuje, a jak ktoś, mm, nie wiem, usiadłby i przez dwadzieścia minut mówił, teraz literka N, tu mam N, w nos mam N, w Iran mam N. Wiecie, o co mi chodzi? No to tak, to idzie usnąć, kurczę, naprawdę, a te, te niektóre zdrapki są takie czasochłonne, że no jak się coś tam innego pogada, to myślę, że aż miło, kurczę, no. Nie wiem, może każdy lubi co innego. Ja nikogo nie zmuszam. Ja się bardzo cieszę, że te subskrypcje jednak y, wskakują do góry. Czego szukam? N szukam. <laughs> Lecą do góry, jest mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Myślę, że na dwa tysiące zrobimy jakieś tam rozdanie dla subskrybentów. U mnie non-stop są jakieś konkursy, więc y, ja nie mam takiego ciśnienia, tak, że o, wbijmy, wbijmy. Jeżeli uda nam się wbić, tak, wspólnie, jeżeli będziecie mnie subskrybować, przychodzić do mnie, oglądać, będziecie chcieli mnie oglądać, to ja bardzo chętnie zrobię takie rozdanie dla subskrybentów, dla subskrybentów mojego kanału. I też Wam powiem szczerze, że, że ja lubię robić paczki, nie wiem, może to niektórzy z Was wiedzą, może nie. Myślę, że wychodzą mi one w miarę dobrze, jeżeli nie, no to mnie poprawcie, ale uwierzcie mi, staram się jak nie wiem co. Tutaj mój stary oczywiście poświadczy, że ja to jestem zaangażowana w ten kanał na sto, dwieście, no na dwieście dziesięć procent, nawet na trzysta, tak, bo ja pójdę i ja nie zobaczę, czy, czy sobie mam kupić jakąś maseczkę, czy na przykład coś, tylko o wezmę, będę mieć do paczki, tak, tak, ale fajne, no to do paczki.
Nawet na trzysta. No.
I wiecie, ja jeszcze nie mam, nie mam y, żadnego konkursu na, na kanale, a ja już zbieram rzeczy, bo do paczki będzie <laughs> dobre. Więc no, kurczę, myślę, że nie macie u mnie krzywdy, o moje inicjały N D. Że nie macie u mnie krzywdy, tak, tacy stali widzowie, którzy biorą udziały w różnych konkursikach, bo ja co chwilę coś, tak, za komentowanie co miesiąc wybierana jest jedna osoba, tak? Więc to też jest dużo, bo niektórzy czegoś takiego po prostu nie robią. I nie wiem.
Dbasz o swoich widzów?
Tak, staram się dbać o swoich widzów, jak tylko mogę. Czasami mam problemy z odpisywaniem na komentarze, no ale to jest chyba oczywiste, że no YouTube nie jest całym takim jakby moim życiem i czasami naprawdę nie mam czasu, albo nawet jak siedzę w domu, tak nic nie robię, to mogę być po, przypuśćmy, czterech, pięciu dniach w pracy po dwanaście godzin i ja po prostu nie mam siły. Ja staram się ponadganiać to, co mam zaległe. Yy, poświęcam na to też dużo czasu, tak? Wejdę do jednej osoby, wejdę do drugiej osoby i tak powolutku, powolutku. Filmiki są różne, od pięciu minut, dziesięciu, no nawet czterdziestu i to jest... Yy, no schodzi się, żeby to wszystko ponadrabiać. A u mnie w pracy, kurczę, słuchawki mi się, yy, nie wiem, roztegociły. Ja nie mogę, bo tak jakbym miała te słuchawki, muszę sobie po prostu zamówić, nie mam kiedy. Zamówię sobie słuchawki, to będę wchodziła czy na chłodnie, czy coś, odpalam, wszystko dobrze słyszę. Ja nie muszę widzieć, żeby wiedzieć, co tam ktoś wydrapał, tak? Ja słucham i zapamiętuję. No, chyba że w szkole, wtedy tak nie jest. <laughs> Ale tak, to tak. Jakoś sobie radzę. I tym sposobem mamy, zobaczcie, no, yy, nawet nie wiem kiedy, już druga linijka, już czternaście minut tutaj wam ględzę i <laughs> sorki. Tutaj mamy S. O, S jak Sylwia, bardzo cię serdecznie pozdrawiam, Sylwuniu. Planeta cztery oczywiście.
Yy, co wam, o, jeszcze wam mogę powiedzieć, że Mary Mario mieli ostatnio live'a na swoim kanale. Ja tak, yy, a tam wpłaciłam najpierw dyszkę, później jeszcze mówię, a wpłacę jeszcze piątkę. Yy, na wsparcie kanału. Nie, że jakieś tam wiecie, że ja coś chcę w zamian. Absolutnie, bo powiem wam szczerze, że widzę po sobie, że taka piątka to już jest jedna zdrapka i to już naprawdę jest wsparcie kanału, czy, czy dyszka, tak? Za dyszkę z krzyżówka, którą mogę jedną zdrapać na cały odcinek i to nie będzie dwie minuty, tylko dziesięć. Więc, więc to jest fajna sprawa. Więc wpłaciłam i musiałam lecieć, bo po prostu była rodzina, yy, się zeszli goście. No i chciałam tam z nimi pobyć i tam było coś tam, żebym poczekała, yy, bo losowania, ja stwierdziłam, że ja i tak nie wygram, bo mam pecha ostatnio, więc sobie wyszłam. No i wiecie co? I wygrałam. <laughs> I wygrałam, udało mi się wygrać, także bardzo, bardzo się cieszę. Yy, oczywiście to, co wygrałam, pokażę wam na kanale, ale nie wiem, yy, kiedy przyjdzie. Bo jak to dzisiaj nagrywam, no to mamy yy, niedzielę. Niedzielę mamy, ja wróciłam. Jutro w poniedziałek wleci ten filmik, bo dzisiaj już jest za późno, żeby wrzucać. Tak, a nie chcę trzymać Gosi w niepewności. Później wrzucę we wtorek, myślę. Tak, we wtorek wrzucę ostatnią część e, tej paczki. E, czego szukam? C szukam. <laughs> Muszę się skupić. I później mamy kolejną paczuszkę. Ja mam w tym miesiącu dwie paczki. Tą kolejną oczywiście mam już zdrapaną, filmiki mam nagrane. Yy, ale się już mega, mega cieszę, bo nie wiedziałam, ile będę u rodziców, więc ponagrywałam, ale nie udało mi się zostać na dłużej. No i co wam mogę powiedzieć? Oglądajcie, oglądajcie, kochani. <laughs> Także w tym miesiącu poszalałam. A co? Kto biednemu zabroni? Ja nie będę mówić, że bogata jestem, bo nie jestem, ale tutaj stary się trochę dołożył. O, V. No V to jak będzie trzeba, to się znajdzie. Teraz G. O, a ja nie drapałam tego. Ciekawe, że coś było. L było. I było. Co nie krzyczycie? E nie było. K nie było. I T nie było. Dobra. <laughs> um, dobra, mam tu. Co, co mówiłam? Co mówiłam? Nie słuchasz mnie. No gościu, no. Ta zajęty jesteś. A ja zawsze tak mam. Ja potem oglądam ten filmik, jak go obrabiam, a czasami nie obrabiam. Tylko przed wstawieniem oglądam i mówię tak, no co, nie dokończyłam? No zapomniałam. Sama się sobie dziwię. Sklerotyczka taka jestem, mówię wam. Szkoda na mnie słów. <laughs> mm, G, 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 G. No i w tym tygodniu będę rozmawiała z taką babeczką, co w domu dziecka pracuje. Zobaczymy, co tam się uda z nią dogadać. Jeżeli się z nią dobrze dogadam, to dla tego domu dziecka zrobimy paczuszkę.
I tylko najpierw się z nią muszę dogadać, żeby później zaplanować co i jak, żeby wam... O, widzicie, V się znalazło. Żeby wam wszystko później dobrze wyjaśnić, żeby każdy wiedział, o co chodzi z konkursem. No ale myślę, że ten konkurs akurat będzie fajny i przypadnie wam do gustu, bo jednak to będzie coś takiego troszeczkę innego. Ja taka jestem z siebie zadowolona, że ja na coś takiego wpadłam, bo to jest super fajny pomysł, słuchajcie. Naprawdę. <clears throat> Te pieniążki wydrapane przecież się wydaje też na zdrapki. W konkursie wiadomo, że będzie paczka, ale to, to co na zdrapki się też wydaje, a połowę równie dobrze można przeznaczyć na paczkę, tak? Większą połowę na paczkę dla tych dzieciaczków. Tylko że chodzi mi o to, że chciałabym mieć jakieś zdjęcie, jakiś taki, jak to powiedzieć, dowód na to, że te dzieci dostały tą paczkę. O tak. I to wszystko, tak? Dowód albo nie wiem, no nawet, nie wiem, jakiś wpis, jakiś, jakiegoś maila z podziękowaniami, że, że dany ośrodek otrzymał paczkę. Żebym po prostu mogła wam pokazać, że nie oszukuję i że naprawdę paczka została przekazana czy wysłana. <clears throat> No, chciałabym bardzo. Najwyżej jeszcze będę patrzyła w tych y, takich rodzinnych domach, co, co ludzie po prostu mają te dzieciaczki i w takim normalnym domu i, i, i im pomagają, wychowują ich, prawda? Nie wiem, ale myślę, że to jest super pomysł. Ja, ja już się z tego pomysłu jestem zadowolona, ale zobaczymy. Chciałabym bardzo, żeby wyszło. I wtedy zrobimy sobie zdrap masy w grudniu. Zaczniemy drapać, zrobimy sobie zdrap masy. Oczywiście nie do samego końca świąt, żeby paczka dla zwycięzcy doszła jeszcze przed świętami, więc nie będzie to się tak ciągnęło, chociaż w sumie no trudno mi też powiedzieć, bo nie wiem, ilu będzie chętnych, tak? <laughs> Ostatnio bardzo, <clears throat> przepraszam Was, ostatnio bardzo ładnie ten konkurs y, poszedł. Ja byłam przeszczęśliwa, byłam w takim szoku, chociaż nie tylko ja, stary też się dziwił, <laughs> że, że po prostu tyle ludzi i że tyle zdrapek i to jest naprawdę mega fajne uczucie. No bo to ja to tak jakby pod, pod jak to powiedzieć, yy, o sympatię mi chodzi, że aha, no to może to dlatego, że, że ludzie mnie lubią, tak? No bo <coughs> przepraszam, <coughs> coś mnie bierze. No bo jak się kogoś nie lubi, no to się nie bierze udziału w konkursach u tego kogoś. Ja jestem tego zdania, że jakbym kogoś nie lubiła, to nie wzięłabym udziału. Choćby nie wiem, co, co było do wygrania, to, to nie wzięłabym udziału. Po prostu, żeby, żeby nie mieć z tą osobą nic wspólnego. Taka jestem. <laughs> E, e, e. No, ja staram się być sympatyczna, miła. A jeżeli ktoś mnie, nie wiem, źle odbiera, to też nie jest to moją winą, ale bardzo Was przepraszam. Jeżeli też kiedykolwiek kogokolwiek urazi, uraziłam, to też przepraszam. Ja rozumiem, że no nie każdemu się musi podobać to, co ja mówię. Możecie mi zwracać uwagę, tylko wiecie, no w kulturalny sposób, tak, żebym ja potem nie siedziała po nocach i nie ryczała. Bardzo bym nie chciała. <laughs> I, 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 i co? Teraz literka B.
Mm, hmm, hmm. I chyba już się przymknę, bo tak gadam, gadam, gadam. <laughs> O. Mogłabym pozdrowić losowe osoby, które mam w głowie, ale potem, żeby nie było, że o kimś zapomniałam i że jak mogłam nie pomyśleć, nie chcę, żeby było pretensji, to postaram się pozdrowić wszystkich, znaczy nie wszystkich, jak najwięcej osób <laughs> z tych komentujących oczywiście. Jeżeli kogoś pominę, to przepraszam bardzo. Ale może, może nie pominę, kurczę, no. Najlepiej było, jakbym wzięła drugi telefon, ale teraz już nie będę odchodziła, bo i tak filmik trwa dwadzieścia dwie minuty. Więc tak, od kogo by tu zacząć? Pozdrawiam. Hm. Muszę pomyśleć. <laughs> To takie stresujące. E, Mirelkę. O. Nie wiem czemu zawsze jak piszę, mi, chcę napisać Mirelko, to mi zmienia na Mirabelko <laughs> słownik. Ja się z tego tak śmieję. Także Mirelkę pozdrawiam. Basię pozdrawiam. No, komentujące, tak? <laughs> To na pewno będzie, każdy będzie wiedział. Basi mam tam raz, dwa, trzy Basie mam. Także y, trzy Basie pozdrawiam. Jak chcesz kichnąć, to kichaj. Nie, nie chcę. Mhm, kogo jeszcze, kogo jeszcze? Andrzeja pozdrawiam, bo też y, komentuje, tak. I no super, po prostu praktycznie pod każdym filmem. Y, bo nie, nie pamiętam wszystkich komentarzy, w sensie, wiecie, z każdego filmu, kto u mnie był. Nie jestem w stanie tego zapamiętać, ale to jest bardzo miłe. Y, kogo jeszcze, kogo jeszcze? Staram się z tych nie, nie, z tych, co nie mają kanału. O i patrzcie, tym sposobem mamy bonusik. Klient, no nawet ten klient to nawet w czasie wolnym od pracy mnie prześladuje. Ale no dobra. <laughs> Kogo jeszcze, kogo jeszcze? A, Gosię oczywiście pozdrawiam, tak. Ewelinkę pozdrawiam, bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam. Yy, kogo jeszcze, kogo jeszcze? O, Maciuś do mnie wcale nie przychodzi. No, ale też go pozdrawiam. Ale mi przykro, nie wiem dlaczego do mnie nie przychodzi. Yy, I, i, i. No nie wiem, widzicie, ja nie potrafię tak na szybko wszystkich wymienić. Ale nie, żeby się nikt na mnie nie obraził, dobra? <laughs> Nie obrażajcie się.
Pozdrów może Hopa.
O, Hopa pozdrawiam. O, Elunię pozdrawiam. Y, Ulę też pozdrawiam. Jadzie z Bytomia też pozdrawiam. <laughs> Jadzia też piękne komentarze mi tam pisze. Ja lubię czytać te komentarze. Widzicie od razu, tu chłop mi się wtrącił, od razu już człowiek ma. Weź coś jeszcze powiedz, może sobie przypomnę. <laughs> Może sobie przypomnę. No, ja te wszystkie komentarze czytam. Jeżeli czasami coś nie odpiszę.
Trzeba też pozdrowić Patrycję Klimę.
Y O, słyszycie? Cwaniaczek. Pozdrawiamy Patty Klimę, tak.
No.
<laughs> y, Iwonkę. Izabelę. O, Iwonka i Izunia jeszcze. Widzicie, zapomniałam, jak śmiem. Uff, jestem zła sama, sama na siebie, no. Kogo jeszcze pozdrawiamy, stary? Pomyśl, szybko, szybko, myśl, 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 myśl.
Nie wiem, nie wiem.
Serio, ja ci daję takie, takie sygnały dymne. Włącz komentarze pod moim ostatnim filmikiem i powiedz, a ty nie rozumiesz.
Ej.
<laughs> Nie, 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 absolutnie nie będziemy ściągać, nie będziemy ściągać.
Nie.
O, Angelikę pozdrawiamy. Też, też przychodzi, bardzo się cieszę. I tak myślę, wiecie, ja naprawdę myślę. Wytężam umysł, ale mi nie wychodzi. <laughs> No. Jeszcze jakieś, jakieś imię, jakby mi się skojarzyło, to myślę, szłoby lepiej. Kanały zdrapkowe oczywiście też. Nawet A nam dali, łomatko.
Jest jakaś Kasia?
Są Kasie. Wszystkie Kasie pozdrawiamy bardzo serdecznie. O, no, no, no. O, Kasiula, miałaś mi napisać, jak ci poszła paczka linii. I ja takiego komentarza pod żadnym z filmików nie widziałam, więc proszę mi tutaj napisać. Jestem bardzo ciekawa. I tym sposobem mamy dwa słowa. Wow, kurczę, wow, piękna zdrapka. Mamy i bonus, i tutaj słowa. No jeszcze jakieś imię podsuń, podsuń imię.
Basia?
Basie były, Basie były. Tutaj mamy kolejne słowo. No nie wierzę, powiem wam, że jak tutaj coś jeszcze wpadnie, to będę w szoku. Patrzcie, osa. No tak. Ale szczęśliwa zdrapka, o matko kochana.
A Marzenka? Nie.
O właśnie, o Marzenkę to ja się martwię, bo oni filmików nie dodają. Nie odpisują. Ja się boję, że coś się stało, naprawdę się boję. Ale no czekam, czekam, czekam. Innego kontaktu niż Facebook czy YouTube to niestety nie mam. Dlatego nic nie zostało jak czekać na jakiś znak. Tu mamy nóżkę, noga. Noga i wino tutaj mamy. Yy, I no nie wiem. O, zobaczcie. Kolejna. Yy. Jejku, to po prostu w, w każdej, yy, w każdej krzyżówce jest wygrana. Chodź, chodź, poka, podejdź, podejdź, chodź, chodź. Pokazać ci, czy nie chcesz widzieć?
No zaraz później.
A, to nie chcesz. Widzicie, jak on mnie traktuje?
Nie mogę, jestem teraz bardzo zajęty.
Udaje, że jest bardzo zajęty.
Ej, naprawdę.
<laughs> No, to jest, yy, to jest zdrapeczka z numerem trzynastym. Zobaczcie. Piękna zdrapka z numerem trzynastym. I tutaj mamy, zobaczcie, bonus i w każdej po trzy słowa, czyli dziesięć, dwadzieścia, tu mamy już trzydzieści złotych. Tutaj mnożnik mamy razy jeden, a w bonusie mamy dyszkę. Tu mamy cztery dyszki. Jest tutaj taka wygrana? No jest.
O to gratuluję.
Zobaczcie.
Nie chciałeś podejść, to mi nie gratuluj tu.
Ej.
<laughs> Cztery dyszki, no super, ale ja się cieszę. Mam nadzieję, że niczego nie pominęłam. Jak coś, no to się znajdzie, tak? Zobaczymy kontrolne sobie. Ja nie znam kontrolnych, nigdy nie miałam czterdzieści złotych. Kontrolne mam J J. Słuchajcie. No ale zdrapka jest piękna. Widać, że od serducha, w co nigdy nie wątpiłam. I zobaczcie, czterdzieści złotych, no piękna zdrapka. <laughs> A tutaj Gosia wysłała mi zdrapki ogólnie za pięćdziesiąt złotych, co jest naprawdę dużą kwotą. Teraz mega pensja. Jejku, Gosiu, dziękuję Ci, kochana, serdecznie, z całego serduszka. Ja się tak bardzo cieszę. Nie wiem, czym ja sobie zasłużyłam na takich widzów. Mój Boże, kochany. O, i tutaj szukamy siedem, czterdzieści pięć, trzydzieści cztery, cztery i trzydzieści dwa. I co mamy? Jedyneczkę, szósteczkę, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć. Ale jak się fajnie drapie tą zdrapkę. Uwierzcie mi. Tym, tym czymś. <laughs> Też nie mamy. cztery, trzy, też nie. osiemnaście, dwadzieścia siedem, dziewięć, trzydzieści sześć, jedenaście, pięć, dwadzieścia trzy, osiem, mega pensja, dwanaście i czterdzieści sześć. Ta czerwona mnie bardziej lubi, coś tak myślę. S C, tak, tutaj mamy różne. Muszę sobie tak strzepać, żeby tu mi nie przeszkadzało. I dolary, diamenty, czyli ta piękna, błyszcząca zdrapeczka. O Jezu, już pół godziny wam tu trajkotam. <laughs> I tak, dwadzieścia dwa szukamy, piąteczki, trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden i trzydzieści trzy. I zaczynamy obokiem dwadzieścia sześć. Tu mamy szesnaście, a albo portfel, albo diament. Trójeczka, czterdzieści, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia trzy, dwójeczka, jedynka i trzydziestka. Tu mamy co? trzydzieści sześć, cztery, dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, czterdzieści jeden, dwadzieścia cztery, czternaście, trzydzieści pięć, dwanaście i trzydzieści osiem.
M E, no, ale super się ją drapie. Więc tak, no na dzisiaj sobie wzięłam tylko trzy zdrapeczki do wydrapania, czyli wkład to był trzydzieści złotych. To był wkład dzięki, to były zdrapeczki od Gosi, o tak, czyli no ja nie mam tu wkładu własnego, czyli jak na razie jestem czterdzieści złotych na plusie i jestem mega, mega przeszczęśliwa, <laughs> że niebieska zdrapeczka, tak, drugi raz ją drapię w życiu, no bo tak można powiedzieć. I mam taką super wygraną, także bardzo się cieszę. <laughs> Ale ja się cieszę. Także bardzo serdecznie dziękuję. Jutro wrzucę Wam e, filmik. Dzisiaj jest niedziela, jutro poniedziałek, czyli jutro, czyli dzisiaj, co teraz oglądacie, to jest ten filmik. Czyli jutro, we wtorek, wrzucę Wam ostatnią część mojej paczki Dużo Szczęścia. Także oglądajcie, oglądajcie uważnie. Tak Wam powiem, uważnie. No, nie przewijajcie, nie przewijajcie. <laughs> I co? No i żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Dziękuję, że przyszliście, Gosiu. Naprawdę jeszcze milion razy Ci będę dziękować w kolejnym odcinku, ale piękny prezent, tak, wykosztowałaś się, kochana, niepotrzebnie. I jeszcze taką super zdrapkę wygraną. No wow, jestem w szoku. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Pamiętajcie o ogromnych czerwonych serduchach dla Gosi. O takich ser... O, o, nawet ładne. No i co? Do następnego odcinka, buziaczki, pa pa!